Hej, z tej strony Kixunio w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery. Dzisiaj sobie kontynuujemy dalej grę Hiszpanią. W poprzednim odcinku podbiliśmy sobie Portugalię i teraz będziemy kontynuowali na Francję. I Francją myślę, że zakończymy serię, ponieważ yy, następny cel proponują mi zaatakowanie tego, a mi się nie chce jeszcze pieprzyć ze Stanami, a znalazłem coś lepszego yy, na serię z Hearts of Iron cztery, co może być równie ciekawe, więc yy, no. Więc postaram się za, za, pod, po wojnie ze Francuzami jakoś zakończyć, przynajmniej zajęciem Francji. Bo jak dołączę do aliantów, to może fakt faktem być źle, chociaż oni wybrali stronę prawą, ale myślę, że idą pod, pod kochanego Dalie. Dalie. Nie, nie, nie wiem, jak się go czyta, serio. Jakbym się uczył francuskiego, to bym wiedział, ale niestety nie uczyłem się francuskiego. Uczyłem się jedynie niemieckiego i rosyjskiego i tyle. Yy, nie mapa tego. Tego mapa. Dobra, tu się dalej robią jednostki, znaczy szkolą. Tu też się szkolą jednostki. Mm, czołgów jeszcze nie mamy, a chciałem je mieć. <laughs> Promise of Peace. No tak, obiecać pokój to, to, to fajnie można, no. Computing machine. Okej, okay, yy, dekrypcja. I tu się szkolą. Się też niedługo. jedenaście dywizji, trochę robię. No dobra. Nadganiam to, co straciłem w czasie wojny. Pytanie, czy zajmę szybko Francję, no bo widzę, że głównie jednostki są na granicy z Niemcami. Niemcy to ja widzę, że porobili trochę. Jakie mają plany niecne? Hmm. No nie dość niecne. Hmm. Foreign claims. Też Chorwacja. Rości sobie. A, Bośnia i Hercegowina. Myślałem, że to Egipt przez sekundkę. Bułgaria? Może, że był ten, po Wielkiej Wojnie, znaczy no, przed pierwszą wojną. Core i claim. Czekaj, co mają dwa cory na to? A nie mają core i claima, dobra. Principality of Macedonia. Hmm. Montenegro. Fajnie, że taka trochę jest podzielona. Jeszcze fajnie byłoby, gdyby Śląsk był niezależny. <laughs> Znaczy, jako oddzielne państwo istniał. Aż mi się jebnął. Jako, że można byłoby wyzwolić po wojnie Śląsk. To, to byłoby śmieszne. I Prusy. Kurde, trzeba jakieś mody właśnie porobić na takie więcej do wyzwolenia nacji. To byłoby śmieszne.
Na przykład, żeby Katalonię stąd wyzwolić. A nie, Katalonia akurat ma. Mm. Szkoci też są? O, Szkotów nie ma. To źle. Tu Irlandia ma, no to wiadomo. Transylwania powinna być na przykład. E, nie wiem gdzie jeszcze, co mogło być. Tu mogli być Kurdowie. No, to mogli być Kurdowie, tutaj coś jeszcze, nie wiem. Mm. Co, co, to, co my jeszcze mogło być tu? No na przykład w południowa Francja, tam Akwitania czy Kiwie, co mogło tam być. Burgundia, Prowansja, kurde. Dzielenie tych państw byłoby o wiele śmieszniejsze. No Włochy podzielić na Neapol, tu wyzwolić. Sycylię, kurczę. Polskę też fajnie byłoby można, nie wiem, podzielić jakoś. No średnio bym powiedział, że Polskę oprócz tego, że tu można zabrać, to podzielić. No jednak musimy przyznać, że Polska była bardzo zjednoczona trochę przez pewien czas. Ciężko, żeby żyć. No może, że tam Małopolskę, Wielkopolskę. Akurat na odwrót pogadam. Wielkopolskę, Małopolskę. Co tu jeszcze można by Szwedów jakoś tu, nie wiem, Sampi wyzwalać. Kurde, ale wpadłem na moda, którego mógłbym porobić sobie w wolnym czasie, jeżeli mi się chciałoby. No tutaj średnio, albo Stany, każdy kurde stan oddzielnie jeszcze. Niektóre mody to dodają, że każdy stan jest yy, ten. Jeszcze przydałoby się Nową Anglię podzielić, bo ona jest niestety zjednoczona, bo tutaj jest sporo tych, to jest... Ja nie pamiętam tego północnego stanu. To jest chyba Vermont. Yy, tu jest Massachusetts. Yy, tu jest Rhodes. Tutaj Rhodes Island. Tu już nie pamiętam, co to było. Kurde, ciężko mi teraz pamiętać te stany. Tutaj Virginia jest. Jest zjednoczona akurat, ale powinna być tutaj zachodnia Virginia i Virginia. Coś jeszcze tu połączyli, coś pamiętam. Eee, Minnesota. Dakoty są jedne. Karoliny nie, nie łączyli. Chyba tylko tu połączyli. Bo tu był strasznie clusterfuck. Co tu mamy? Braki w surowcach? No to aż takie duże braki jeszcze. Dużo fabryk mamy. No, karabin są na plusie, artyleria przydałaby się jeszcze trochę uzupełnić. Ona jest tylko do nowych jednostek. Tak. Nie, do uzupełnienia jednostek sporo. No bo daje na priorytet właśnie tworzenie jednostek, no to to, to ta, ta sprawa. Skoro mowa o tych jednostkach, to idźcie tu. W sumie po Colonial Industry, chociaż mówiłem, że po tym dopiero, no. Kurczę. No bo zaatakowanie Francji i skończenie szybkiej tej serii byłoby mi na rękę, żeby za zacząć tamtą serię.
Patrzę, granie demokratami też byłoby śmieszne. Żeby to ciężko byłoby zostać, zostać demokratą, bo to... O nie. O, w ogóle było śmieszne. A muszę sobie... Musiałbym kiedyś sobie zagrać właśnie. Kurde, pod demokrację. To jest dopiero śmieszne. O, to byłoby dobre. Tylko muszę osobiście sobie pograć coś. O, wojna domowa w Japonii. W sumie dobrze by było wesprzeć normalną Japonię. Znaczy no, Japonię niekomunistyczną, żeby wygrała, bo ona obecnie jest tą dobrą, dobrą stroną, która posiada dość dużo wpływu, chociaż Japanese People Republic jeszcze jest tutaj, to to w ogóle jest <laughs> śmieszne. Podbite tereny się stały. Um, trzeba może dywizję wysłać w sumie. Ile możemy? Send volunteers. Możemy trzy dywizje wysłać. No wyślijmy jakieś trzy dywizje, może już takie doświadczone, na przykład te górskie by się przydały, bo Japonia jest bardzo. Takie, które już są może uzupełnione jednocześnie. Dobra, to was. Jakieś specjalistyczne by się zawsze przydało i możemy wysłać Ignacego. <laughs> Oj, Ignasi. Ignasiu. Eee, send volunteers. Ignacy, dobra. Dobra, i kiedy będą? Eee, trzydziestego. A to szybko przylecą. Ile to? Eee, bo oni sądzę, że nie mają na tych. A nie mają, mają sporo dywizji. Kurde, ale... Zobaczcie, oby szybko nie upadli, zanim ja nie dotrę. Które pozajmowali. Korea się wyzwoliła. <laughs> Oh, shit. Ale ona wypowiedziała wojnę temu. Eee, tym. Ale oni należeli do innej Japonii. To sensu nie robi. Hmm. Świat jest dziwny. <laughs> Ciekawe, ile wspiera tą Japonię. Supporting Independent. No ci pewnie będą komuchów wspierali. Ale ci komuchowie to kurde szybko wygrywają. Cholera jasna. A że aż tu mają nawet jednostkę. To jest w ogóle takie, e, dziwne. Tu możemy kogoś logistycznym ten. No.
To mnie zastanawiało. Cult of Personality. Tak po, od tak po prostu. Tak po prostu erpowo. Bo zająć to, ale tu sporo, kurde, oni zapieprzają, nieźle. Ci... Kanto jesteśmy, dobra. Serio, nie możecie... I proszę wyłączyć plany, bo ja nie chcę oglądać planów japońskich. Prawdopodobnie to są jakieś, kurde, hime, hime, nie wiadomo co. No nie. Dobra, nie atakujcie. Przerwać. Ale rozproszyć się. No, niech się przejdą trochę. Atakują nas tak ciekawie. Gdyby zaatakowali ponownie, to bym chętnie tam zrobił kontratak taki jakby, no. Bo jedna dywizja będzie osłabiona. To wy lecicie tak, a wy... Nie. Wy... Wy... Zaznaczeni? Nie, to wszyscy się zaznaczy. Jedną dywizję chcę zaznaczyć. Aha. Dobra. Niech lecą. Jedna jest już osłabiona, druga to... A, druga to może być problem. <laughs> Rozpiętość bojowa sto sześćdziesiąt. Teraz zajmę moją dywizję, żeby nie było miejsca już. Gdyby Japończycy pomogli, to byłoby spoko. Strasznie się rozszarpali ci komuchy. Ech. Komuniści trochę słabo, ale ciekawe. To jeszcze jakby to się zbuntowało przeciwko komuchom. To byłoby śmieszne. Tu się przebijamy chyba. Yy, zaraz się kończy dzień? Znaczy bitwa? pięć sześć dni. To rośnie, nie maleje. cztery, trzy, dwa. O, dołączyli się też Japończycy. Nie, Niemcy! Ej, Niemcy są też! Hej! Deutsche Freunde.
To pomaga teraz. No, my razem z tymi. <laughs> Dobre określenie, my razem z tymi. A to są pewnie już Sowieci, do, domyślam się. Jezu. No, są Sowieci. Gdzie komuniści, tam Sowieci. A, są też Niemcy już. Też przybili się trochę. Nasi tu dojdą. Myślę, że tu nie ma jakichś dziur. Nie ma. Są góry, to też jest najgorsze. Ale dobrze właśnie dobrałem te dywizje lądowe. Dobra, weźcie. Dobra, idźcie tu. Bo wtedy się front przeniesie. Niemcy też by mogli zaatakować. Przeniósł dywizję. Tutaj jaka jest? To są góry. Kontroler. Okej. Wszystko walczy, jest na naszą korzyść. No mógłbym atakować tą prowincję, ale dobra. Czekaj, czy to dwie przechodzą? Dobra, niech przejdą. By się przydało. Oj, czy nie przegrałem już? Nie, już Niemcy dołączyli. Niemcy są bardziej pomocni niż kurde inni. Muszcie. Eee... Dobra, tu wygrywamy. Dobra, powoli idzie po naszej myśli. Tu jest sporo jednostek nawet. Szkoda, że nie robię kontrataku. To jest możliwe nawet. Z tyle wolnych. Kurde, ale tu jest pusta prowincja, halo. No właśnie, kurde. Co to się, co to w ogóle jest za dywizja? Skąd jest? Czekajcie, czy oni pomagają im? A, bo są marion... Staram się zrozumieć, co tu się dzieje. I nie rozumiem. No tutaj trochę się przepchnęli, bardzo dobrze. Nie, załatwcie to. Dobra, wy zostańcie. Najwyżej zróbcie tak. Czemu? Nie mogą wypisać? No. Blokujcie, blokujcie ich.
Tylko że ta jedna dywizja nie chce dołączyć jeszcze. A, bo jest rozpiętość strasznie niska. No dobra. To to może dlatego. Dobra, to zaatakujcie tu. Są góry, to się przydacie. A jest rozpiętość większa niż tu. Przepraszam, w górach jest większa. Ej, Niemcy! Tutaj można byłoby. Weźcie się, ruszcie z tych kurde ziem! Jezu, zrobili jakiś sobie atak po prostu obronny i tyle i się nie ruszają? Się nie dziwnego, kurde. Coś stracone to... E, nie, stracone. Powiedziawszy nawet, że zdobyte. Tu. O! Rusi Zakarpackie wypowiedzieli Niemcy. Tylko że ona brzmi Karpato Ukrainy. Ona jest niezależna! Aha! Czemu ja nie dostałem informacji o tym, że Czechosłowacja się rozpieprzyła? To jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, czemu ja nie wiem, czemu Czechosłowacja się rozpieprzyła. No niby wygrywamy. No ale druga sprawa. Ci też muszą się ruszyć, żebyśmy wygrali, bo byśmy wygrali. Gdyby, kurde, była jakakolwiek chęć. Dobra, wy przyjdźcie tu. I wesprzecie tych. Albo Nagoję podbijecie. Wiecie co? Tak. Ruś Zakarpacka upadła. No i nawet tu szli. Będą walczyć. Też jest niska rozpiętość była przez miasto pewnie. What? O dobra, walczą nasi. Tutaj niestety też są nasi atakowani. Kurde, strasznie dużo jednostek fakt faktem tu wbiło. Chociaż. Jakby tu weszli. To są Sowieci. Ale mogli tu wejść, odciąć tych. I robić z nich po prostu w taką pułapkę. Idźcie tak. O, zrobili to! Ha! Dobry bot, dobry. <laughs> Dobra, jest kociołek. Sporo dywizji jest tutaj japońskich. Można byłoby to zaatakować. Kurde, jest straszny problem, że to jest strasznie tych dużo dywizji. Dobra, myślę, że Nagoję zaatakujemy na samiutkim końcu. Szkoda, że nie, mo nie mogą się cofnąć tu. Czemu ja nie widzę ich jako tak jakby sojuszniczych wojsk? <laughs> Kurna, Manczuko sobie kurde stoi na dwóch frontach. No gorzej, że zaraz na chwilę tutaj już nie będą mieli kotła. Ale Niemcy właśnie idą. Zauważyli ten problem. E, Fortify Spanish Africa.
No właśnie, to jest ten problem. Że kocioł może zostać łatwy, jest łatwy do zerwania. I tym razem teraz ta jednostka jest w kotle. To jest ten problem. Trzeba trochę poczekać, trochę się osłabią. No to, że się nie rusza, no kurde, Japonia. Co wy robisz? Co ty robisz? Kurde, my chcemy cię uratować życiem, a ty sobie siedzisz z tyloma dywizjami w jednym miejscu. Ja nie mam tylu dywizji, żeby cię uratować aż tak. No może zwiększysz teraz pulę. Nie, mogę mieć tylko trzech. Mógłbym sobie samoloty tu w ogóle wywalić. Ale nie chce mi się. Mamy bombowce. To fajnie. Nie wiem, a z Portugalii, od Portugalii, tak. Czekam aż to zejdzie, to to będzie mniej dywizji wtedy tutaj, kiedy oni odchodzą. Za jeden dzień. Serio, aż tak długo muszą iść? Zok idzie do Włoch. Okej. Mm, current wars, Japanese Civilian War. No, ta Japonia jest bliżej kapitulacji niż się spodziewamy. No ale stracili ten... Hiroshimę, jak sądzę. Trochę więcej. A nie, Hiroshimę mamy. Ale Nagasaki na przykład straciliśmy. To kluczowa prowincja. Odbicie Nagoi byłoby jakimś celem. Infiltration czy Assault? Szturm by się przydał. Tak myślę. Znaczy no nie mam tych dywizji pancernych, więc ciężko mi mówić. Muszę popatrzeć. Dobra, weźmy sobie szturm. To kurde się jakaś Sowieci przyciskają. To, tego też nie rozumiem. No tutaj Niemców odcięli, no teraz chyba rozumiem, czemu zatrzymali się. Mam tu dominację w powietrzu w ogóle. Eee. Albo i nie mam. Chciałbym wiedzieć więcej.
No ruszcie się, kurde, no jaj. Jak tu masz wygrywać wojnę domową, kiedy nic nie robisz? Pozwólmy, żeby komuchy doszły do władzy. Tu trochę się widzę podesantowali. Koreańczycy wysyłają ten, bo ochotników też im. Nie, ale mają wojnę z tymi, więc się nie dziwię. Ciekawe. Znaczy walczymy o niepodległość też Korei trochę, ale... Mm, na broni. O kurde, trzeba jednostek, trzeba trochę dokupić ee, żelaza. Trochę mamy braki. Powiedziałbym, że kupiłbym jeszcze nadto jeden. Bo będę robił tam trochę więcej. Dobra. Nagoya za chwilę zostanie, padnie. Dobra, padła. Tu się trochę przesuną. O, stracili już sobie tam. Czy jakaś czasowa tam była? Nie wiem. Atakujcie. I tak przeniesie się front. Cie tak. I Osakę jeszcze zająć byłoby dobre. Eee, fajnie, mamy czołgi. Może zacznijmy robić też powoli czołgi. Kurde. To, to nie jest zły pomysł. Co trzydziesty dziewiąty są nowe technologie, oczywiście. O, tak. Jakbym zapomniał o jakichś support weapons. Hmm. Dobra, zaatakujmy przedmieścia tutaj. I wesprzyjmy ich tym atakiem. Powinni się dołączyć niedługo. Tak. Eee... Tutaj trochę się przenoszą, fajnie. Tylko szkoda, że oni idą, kurde, i zostawiają takie dziury, a później kotły są. Co ja mam, kurde, się pilnować tych kotłów? Dobra, tu już widzę, że połączyli, więc jest dobrze. Znaczy nie było kotła, bo akurat mieli Hiroshima, ale ci mogliby się wreszcie ruszyć. No, tu się cofnęli. Dobrze w sumie, że cofnęli. Bo nie będzie kotłów. Ale czasem te boty nie rozumiem, co te roboty robią.
Dobra, niech idą tu. Pomogą tej jednostce dywizji. O, ale już nam przegrywają. Nasi. Tam dwie dywizje atakują. Ale wygrywamy, bo nie mają szans. No sztupa, to na górze mnie to, na północy mnie tak niepokoi trochę. Ale dwudziesta trzecia minuta, zakończę odcinek. Ja się z wami żegnam oczywiście jutro o tej samej porze. Do zobaczenia i hej!